Siemanko, z tej strony Cyreusz Play Games, a przed wami pierwszy odcinek z Survival Games. Ten odcinek nagrałem bez głosu, frapsem. I tutaj zobaczcie, jakiego farta miałem. Żelazny miecz, drewniany miecz. Zobaczcie, trochę tutaj wiecie, spodenki skórzane kół, ale dobra. W inne odcinki nagrywałem Gregionem. Z początku frapsem, na początku miesiąc temu, 2 tygodnie temu zacząłem Gregionem nagrywać, a teraz wróciłem do Frapsa, bo naprawdę dużo lepsza jakość, lepiej się nagrywa. I tak, dobra. I to będą tutaj dwa razy na tej samej arenie będzie. Ale to zobaczycie. Tutaj mam skórzane EQ, tutaj mam sobie jabłka znalazłem i tak dalej. I tutaj właśnie zobaczyłem kolesia, który tyłem jest odwrócony. Nie uważa. Co tam, ja głupi skrzynkę otworzyłem, on się odwrócił, zobaczył mnie. Ale i tak dedł. Ładne EQ miał. Nie założył. Zobaczcie. On miał tam żelazny but. Tak. Żelazny miecz. Miał lepsze EQ ode mnie po prostu. A mnie nie zabił. Tak to jest, jak się nie uważa. Tutaj z tym kolesiem miałem mały problem. <laughs> Bo nie chciałem sfailować i deadnąć, bo zobaczcie, pół HP mam. Ale z nim sobie poradziłem jakoś. Tyk, tyk. 5 serc. I tutaj próbowałem go złapać. Nie mogłem. I teraz co tam? Się rzuciłem jak <laughs> opętany w nogę dostał, wygrałem. Teraz kolejny raz będzie. To jest z początku trochę fail będzie. Zobaczycie. Tak. Serwer jest naprawdę zarąbisty. Zapraszam na niego. Z niego będzie często nagrywane. Z tego powodu, że bardzo mi się podoba, bo to jest Skyblock. Tutaj są katakumby, o których potem powiem, bo pokażę swoją wyspę, co mam, pokażę spawn. Ale przejdźmy teraz do Survival Games. Zobaczcie, arena jest świetna. Tutaj jest dużo skrzyń. Tu może trochę taki mały minus jest tu, że czekajcie, mikrofon może trochę poprawię. Małym minusem jest, że łuku nie ma. Są strzały, łuku nie ma, ale dobra. Tutaj na czacie pisałem IP serwera. W opisie będzie wszystko, żebym nie zapomniał o tym powiedzieć. Wszystko podane, dobra. Ludzie powbijali. I git. Zaraz się zacznie.
A mi gardło wyschło. Kurde. Dobra. Teraz chwilę się poczeka, bo mi piszą SGWT. Dopiero jak 10. osoba wejdzie, to za chwilę. No tutaj mam trochę mało FPS-ów, bo słaby komputer. Słaby komputer będę miał nowy. Za półtorej tygodnia komunię mój brat ma. Brat ma komunię, no to z 2 tygodnie, 3 może. Do 3. Naprawdę komputer będzie z 50 razy wydajniejszy od tego, lepszy. Dobra. No to tu już ruszyłem. I strzały. Widzicie to, co tu mówiłem? Jabłuszka i miecz. Fart. Miecz mam. Dobra. Tutaj szukałem tej skrzyni, która tu była. O, właśnie tu. Pod tym drzewkiem. A nie, to było w pierwszym. Dobra, to wejdę. To jest ten koleś, bo napisałem, że nagrywam, pewnie chciał być, wiecie, zabije mnie i by się ucieszył. I prawie mu to się udało. Zobaczcie. Tu biegnę, biegnę. Dobra. Start. I zobaczcie, nie trafiłem. Po lewo obok niego walłem. Nie trafiłem go. Tutaj sprint mi w ogóle nie zadziałał. Tu już uciekłem. Jabłuszko. Niam, niam, niam. Koleś leci. Minęliśmy się. Nie, nie mogłem go bić. Teraz mogę. I go zabiłem. Dobra. I tutaj patrzcie. Uważnie. Sobie idę, idę. A tu nagle bum, koleś nie ma. Nie żyje. Ale jakie on miał eku ładne. Żelazny miecz. Naprawdę ładne eku miał. Tylko ubrać i lecieć z tym koksem. No to tutaj teraz. Ja nie pamiętam, co będzie. A to nagrywałem godzinę temu. No nie, coś tam pamiętam. Aha. No. Zaraz zobaczycie. Tak, coś jeszcze bym chciał dopowiedzieć, tylko <laughs> zapomniałem, co chciałem powiedzieć. Chrypę mam, nie wiem. Właśnie jak ja nagrywam film i komentuję go, no to chwilę, potem powiem. Zobaczcie, on tu się z pająkiem bił, pająk go osłabił, a ja jak Tarzan, normalnie z drzewa na małpę. Nie ma go. Tutaj jest zombie. Sobie przyszedł. Dobra, i jak ja nagrywam, po prostu mam taki stres. Lekki. Nie powiem, że duży, bo lubię nagrywać, to jest moja pasja. Tylko mam słaby komputer, ale to już wiadomo. Mam taki stres, że taką chrypę w gardle mam. Taką chrypę i nieraz niewyraźnie mnie słychać. Przez to, że mam tą chrypę. No nie wiem, dlaczego tak jest. No ale może mutacje będę przechodził czy coś, bo mam już prawie 16 lat, a mutacji chyba nie miałem. <laughs> Sam nie wiem. Dobra, zmieńmy temat. Tutaj teraz kto został? Właśnie. Dwóch kolesi teraz będzie. Tutaj koleś, dobra. Nie wiem, co on robił. Zamiast uciekać. Uciekać. Kurde.
Spadł, mieczyka nie miał. Nie wiem, lagi chyba miał. Lagi. <clears throat> Kurde, chrypa. Tutaj koleś podszył się pod blowa. Oczywiście dwa razy W, bo ktoś już pewnie ma blow. Przez jedno W. On na mnie skoczył zamiast uciekać. No, niemądre to było. Miał nadzieję, że mam mało życia i mnie zabije, ale mu się nie udało. Dobra, tutaj odłożyłem, żeby miejsce zrobić w eku. No kurde, ale sucho w gardle mam. <clears throat> Dobra. Tutaj chyba wyjść się nie da. Chyba, bo nie patrzałem tutaj perełką, żeby czasu nie marnować. Się teleportowałem. I teraz została jedna osoba, Julia. Julia 101. Ona była tam gdzieś w kącie. Zobaczycie. Co do Survival Games tego, to on będzie tylko na tym serwerze. Na razie, bo on jest fajny, ma 4 areny jak na razie. Ale z adminem jeszcze zagadam, zapiszę. Napiszę do niego, a nie zapiszę. I każda arena jest fajna na swój sposób. Się różnią i tak dalej. Ale dobra. Co ile będą odcinki z tego? Myślę, że co tydzień, bo mam dużo serii. Tak, dużo. Nie, może teraz wyjątkowo jeszcze będzie w weekend. Teraz mamy czwartek. Jutro wyrenderuję i wrzucę to. Albo dzisiaj. Nie wiem, chyba jutro. Wow. Tutaj widzicie, ja na klawiaturę nie patrzę, uczę się tak pisać szybko, ale mi coś nie wychodzi. Failure, jak? Failure, failure. No kuźwa. Nie mogę powiedzieć, dobra, jakie są. Ja po prostu błędy robię. Kurde, to stres, mówię wam, ja się stresuję, jak teraz mówię. Nie wiem, tak mnie stres łapie. Tutaj ją zobaczę. Właśnie pająki w dzień, pająki są przyjazne. Ona nie wiem, co w tej skrzynce robiła tak długo. Nie wiem, laga miała czy coś. Zobaczcie, obudziła się, wygrałem. Ja tutaj w ogóle prawie ciągle chyba wygrywałem na arenach. Raz czy dwa przegrałem. Tak to ciągle wygrywałem. Zobaczcie. Normalnie ciągle tutaj wygrywam. Sam nie wierzę w tego farta. Tutaj napisałem właśnie, żeby powiedzieć o nim, że się patrzyła. <laughs> W sensie, że nie ma własnego niku koleś. Ale wiadomo, jest fanem Minecraft Blowa. Rozumiem go. I tak. Tutaj właśnie, żeby powiedzieć o tym, że ciągle prawie na arenach wygrywam, to już wcześniej powiedziałem. Tak, tu jest home nie działa. Tutaj wyspa się wpisuje.
No i zobaczcie, tutaj mam małą wysepkę, gdzie dużo nie buduję, bo na odcinku będę robił, bo nie chcę dużo robić. Tak, co do katakumb, zobaczcie. Na początku dostajecie te skórzane EQ, kamienną broń i tak, widzieliście te miecze. Te miecze, te pro-enchantowane to w katakumbach są. Katakumby są bardzo ciężkie. Zobaczcie, tutaj naprawdę bardzo ciężko, ja tam dodałem tyle razy, że z kit VIPam zużyłem chyba 9 koks jabłek na dwie katakumby. Naprawdę bardzo ciężko, ale bardzo się opłaca. Polecam, naprawdę. Bardzo. Tutaj na spawnie, żebyście wiedzieli, jak jest, co i gdzie. Tutaj TeamSpeak jest. Ja może będę robił własny kanał dla was. No i będziecie mogli ze mną pogadać. Ale mnie gardło boli. Nie wiem, gardło mnie boli jak nie wiem co dzisiaj. Może od tego biegania na WF-ie. 2 godziny na Orliku się grało. No nie dosłownie, bo 3 drużyny były, no to z godzinkę może. Właśnie jeszcze biegaliśmy na 60. Tak, itemy na początek 124 godziny. Ja teraz pewnie za godzinę będę mógł wziąć. Co się dostaje? Drewno, kamień, sadzonki i tak dalej. Zobaczycie. Fajne, bo dyrta też się dostaje. Naprawdę fajny sklep tu mają. Tutaj właśnie craftingi pokazałem, tam spawner, tutaj na 2 diaksy. Tutaj zaraz pokażę, ile jest na żelazo i złoto. O, 1,5%. 1,5% tyle samo z kobla. Tutaj bordelo. Ja, what the fuck? Co to znaczy, nie? Patrzę, czytam. Się nie orientuję. Coś tam kojarzyłem, nie? Patrzę. Aha, to, dobra, do widzenia. I wyszłem, nie? Dobra. Teraz do sklepu pójdziemy. No, poszłem. I tak, tutaj sobie możecie przeczytać, jak się kupuje i sprzedaje. Tutaj możecie sobie zatrzymać film i zobaczyć właśnie, co ile kosztuje, co tu jest. Ale to widać. Właśnie głowy potworów się opłaca sprzedawać, bo zauważyłem naprawdę drogie. 1000, no to ładnie, zobaczycie, zaraz pokażę. Gardło mnie tak boli, się tak stresuje, że jajka, krowy, no pięknie. Wszystko tutaj jest. Tutaj 1000 za głowę zombiaczka. Aha, to się kupuje. No szkoda, myślałem, że się można sprzedać. Ale szkoda. Dobra. Teraz do VIP-a. Ja mam VIP-a, teraz na czacie pokażę.
Mam cipa. Bym napisał. No co ja odpieprzam, nie? Dobra, tutaj są jajeczka. Więcej jajeczek chyba mam. Ma VIP. Jabłka, koks jabłka. Pięknie. Tutaj jest super VIP. To tak szybko pokazałem. Ekstra VIP. Tak, tak, tak. I VIP. Ja mam VIPa. No, ważne, że jest enchant. Ja mam wbity level w katakumbach biłem. Exp leci normalnie. No widzicie, w katakumbach biłem. Katakumby 2 przeszłem i wbiłem 3-1 level. Naprawdę to jest ciężkie i zarąbiste. Ja czekam na katakumby 3 i czekam i katakumby 1 jeszcze raz przejdę, bo tam chyba skrzynki pominąłem niektóre. Ale to się zobaczy, bo tam tylko leciałem, żeby dojść do końca i ja się z wami żegnam. Na razie, pa pa.